Mnie często wkurza, ale to mój brat. Ale bez niego bym nie przeżył. Nie byłbym sobą. Wyobrażam sobie wieczory bez niego. Nie znam lepszego czasu bez nich. Nie znam, nie znam, nie znam. No i nigdy mi nie będzie ich brakować. Gdy mam tyle braci pod ręką jednym razem, bo bez tej paczki nie znam życia ani dna. My umiemy wszystko zrobić, tylko zależy jak. Nie znam, pe- nie znam bez nich życia. Powiedziałam już obraz na ścianie. Razem nie boimy się niczego, bo kosmos na nas czeka, hej. Nasze nagrywki to nie tylko pieniądze, ale też duet, zgrany duet razem. Bo bez tych ludzi życie traci smak. Bo bez tych ludzi życie traci smak. Nie znam bez nich życia nawet jeden raz. Bo bez tych ludzi nie wyobrażam sobie mojego życia, bo traci smak. Bo bez tych ludzi bym sobie nie powstał.